Alberto Simao!
Kapitalne warunki fizyczne Alberto debiutował podczas gali Fame Friday Arena, jeśli chodzi o organizację Fame M M A. Walka z Kubańczykiem. Nie był faworytem tego starcia, natomiast zawiesił poprzeczkę bardzo wysoko w opinii, w opinii wielu. Nawet ten pojedynek na kartach punktowych powinien wygrać, natomiast to była bliska walka. O zwycięstwie decydowali sędziowie. Oni wskazali na zwycięstwo Kubańczyka, natomiast jest przekonany, że w tej konfrontacji na gali Fame dziewiętnaście udowodni swoją wartość, ale także pokaże, że w te kilkadziesiąt dni udało się uzupełnić ten wachlarz umiejętności jeszcze o kilka elementów. Na tarczach oczywiście u Izu Gonocha, reprezentant W C A Fight Team. Są ciosy proste, są też zejścia, uniki, kolana na korpus rywala. To wszystko jutro być może Alberto zaprezentuje podczas walki ze swoim oponentem, a jego rywalem jest
Paweł Księżniczka Tyburski!
nakręcony pozytywną energią od początku tego Fight Weeku jest Paweł Tyburski. Mieli okazję już przecież mierzyć się z Alberto. Ten pierwszy pojedynek poszedł po myśli Pawła Tyburskiego, ale teraz mają być zupełnie innymi zawodnikami. Podobnie jak brat miał okazję wystąpić na gali Fame Friday Arena. Tam poprzeczka zawieszona bardzo wysoko, konfrontacja z Michałem Pasternakiem. Pojedynek przegrany, natomiast bezcenne doświadczenie, które ląduje w rekordzie Pawła Tyburskiego. No i napędzony, nakręcony regularnością tych startów. Widzimy to także na tarczach. Chce więcej, chce więcej na tych tarczach, nie chce odpuszczać Paweł Tyburski.
No i widzimy, są całe serie przygotowane na ewentualne ciosy proste Alberto. Dobre warunki fizyczne Alberto. A więc zejście pod ciosami z całymi kombinacjami. Czyżby to był plan na jutro? Tego jeszcze nie wiemy, natomiast wiemy, że jest fantastyczny nastrój.
Wbijajcie na YouTube'a, kanał Paweł Tyburski, chłopak z domu dziecka, nowa nuta.
Nowa nuta, także do odsłuchu, ale oczywiście po Media Dayu.
Alberto Simao!
Potężny Alberto Simao za moment zamelduje się na wadze. Limit dziewięćdziesiąt trzy kilogramy. Formuła K jeden, trzy rundy po trzy minuty, dziewięćdziesiąt dwa dwieście, dziewięćdziesiąt dwa dwieście to jest oficjalna waga, jeśli chodzi o Alberto Simao, więc w limicie wagowym zapraszamy na scenę jego przeciwnika.
Paweł Księżniczka Tyburski!
Znają się doskonale, mieli okazję już krzyżować rękawice, sprawdzać swoje umiejętności. W pierwszym rozdziale lepszy był Paweł Tyburski. Ile Paweł Tyburski wnosi na wagę? Dokładnie dziewięćdziesiąt trzy kilogramy, a więc punkt, jeśli chodzi o ten limit wagowy. Panowie, zapraszam na face to face.
Ja chciałbym, korzystając z okazji swoich pięciu minut i że mam przeciwnika, który również miał e, niekolorową przeszłość i ciężkie dzieciństwo, chciałbym wykorzystać ten czas i dedykować wszystkim dzieciakom z domu dziecka moją piosenkę, która właśnie, którą właśnie wydałem o mojej przeszłości, o powrocie do przyszłości. Znam z autopsji wszystko, co chłopaki i dziewczyny przeżywają tam w tym miejscu i wiem, jakie trudy e, muszą pokonać, jakie kłody pod nogi, jakie niefortunne sytuacje losowe ich trafiają, ale chciałbym wam powiedzieć, że walczyłem z depresją dodatkowo, z którą wygrałem i wiem, że wszyscy tam, którzy się znajdują, mają na tyle siły, żeby wygrać ze wszystkim, co napotkają na swojej drodze. Dodatkowo każdy z was ma coś w sobie wyjątkowego, co pozwoli wam osiągnąć sukces i być w takim miejscu, w jakim jestem ja aktualnie. Ta piosenka jest też dla wszystkich, którzy niosą ciężar, ciężary swojego życia, doświadczeń niemiłych, porażek, lekcji życia. Pamiętajcie, że nie można się nigdy poddawać, bo za rogiem może czekać sukces i ja jestem tego żywym przykładem.
Dodatkowo chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że w, w teledysku, który wydałem, obrazek, który jest tam pokazany, to jest właśnie cofnięcie się czasem do mojej przeszłości, w którym może, możecie zobaczyć chłopaka, który wyszedł, mam, ja mam takie wrażenie, na ludzi. Dobrze. Pamiętajcie, jeżeli macie siłę marzyć i, i odwagę, to macie odwagę też spełniać te marzenia. Tak jak ja i Alberto.
Dziękujemy. Tyle mocnych słów ze strony Pawła Tyburskiego, natomiast teraz czas na piekielnie solidne face to face.
Wciągnę go w las.
<laughs> Ty, żebyś nie szedł z drzewem do lasu. <laughs> Bo wchodzisz właśnie z wielkim drzewem.
Przyjdę, przyjdę po drewno do lasu. Przyjdę po drewno do lasu, kurwa.
<laughs> Dobrze. Życzę ci, Albercik, powodzenia. Zasługujesz na najlepsze, stary, ale nie jutro. <laughs> Nie jutro, naprawdę. Naprawdę. Życzę ci, stary, jak najlepiej, bo jesteś dobry chłopak i wszyscy już o tym wiedzą, a jak ci, co nie wiedzą, to na pewno się przekonają przy następnych rzeczach, które razem będziemy robić, ale jutro skupmy się na zajebistej bitce, dajmy sobie po mordzie i niech wygra lepszy.
Druga konfrontacja Pawła Tyburskiego z Alberto Simao już jutro podczas gali Fame dziewiętnaście. Tak, tak. Słówko dla Alberto. Dużo, dużo twój dzisiaj rywal gada, jakby pewny siebie, przekonany, natomiast ty zachowujesz te emocje na jutro.
No, Paweł powiedział, powiedział kilka wartościowych słów, za to szacunek, ale to nie, nie uchroni go od jutrzejszej porażki, kurwa. <laughs> Także szacuneczek za to i jutro przybijemy też szacuneczek po jego przegranej walce. No, zajebista, kurwa, będzie akcja, będzie jazda, gruby, kurwa, ogień.
Bez trzymanki, kurwa.
Ogień w pył, kurwa, i lecimy z tym! A!
No i teraz już naładowany Alberto Simao, natomiast ty...
Ale właśnie zejdzie mu zaraz, jak zobaczy film, kurwa, to zejdzie z niego <laughs> rozładowanie.
No, no właśnie, bo Paweł ma przygotowaną niespodziankę dla Alberto przed jutrzejszym pojedynkiem, także zobaczmy, zobaczmy o co chodzi.
Zgrywasz kozaka, wszyscy już wiedzą. Ze mną dalej na zero. Co tam, Alberto? Gotów na wpierdol, czekam już do drugiego. Bo szybko wyłapiesz na ryj. Bomba na planie, cały już parkiet. Te twoje skiny są nieśmiesznym żartem. Jesteś jak pacjent, a ja to diagnoza. Wiem, że przez walkę to nie śpisz po nocach. Nie twoja liga i to nie są żarty. Chciałeś rewanżu, zapraszam na party. Znowu zatańczysz, tak jak ci zagram. Ja kompozytor, ty jedynie bałwan. Król podwórka. Kominiara furka.
Nic nie ugrasz, ze mną nic nie ugrasz. I robisz z siebie durnia. Król podwórka, kominiara fulka. Ze mną nic nie ugrasz, no i robisz z siebie durnia. Która runda, Albercik, która runda? Pobawię się choć trochę, później sama znów powtórka.
Pierdol bym dostał, bo kurwa człowieku sytuacja była ciężka w chuj, nie? <laughs> Miejska dżungla!
Dobra. E, film na YouTubie macie na kanale Pablo Tybori, jak ktoś chce, ktoś chce zobaczyć powtórkę, to zapraszam.
Krótki, krótki komentarz jeszcze od Alberto na temat rapsów ze strony, ze strony Pawła.
No jak widać, no nie, nie można mu odebrać humoru, humor ma chłopaczyna, ja też kurwa mam humor, więc trochę beczka, no. Zajebiście, no. Zajebiście, no przed tą walką mamy dużo takiego rozluźnionego tematu, ale jutro skakujemy do oktagonu i pokażemy swoje charaktery, także y, szykujcie się, będzie mocna napierdalanka.
Będzie, będzie mocno. Jesteśmy przekonani. Alberto i Paweł Tyburski już jutro podczas Gali Fame dziewiętnaście.